Słyszycie to? To ona! To jest bohaterka naszej prawie nowej serii, która nie wiem, czy jeszcze będzie serią, ale ja tutaj Olga, witam Was w kolejnej właśnie niby serii na moim kanale. W sumie to będzie albo odcinek, albo seria, jak zdecydujecie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Jak ktoś chce być gęsią, tak jak ja, to może zostawić łapkę w górę trzy razy. Żeby było dać łapkę w górę, odjąć i dodać, albo coś takiego. Dobra, i pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję tam na dole. I jesteśmy taką gęsią. To się nazywa nienazwana gęsia gra. Także nie znam jeszcze stero-, sterowników, boże sterowników, sterowania do końca, ale lewym przyciskiem myszki, aby się poruszać. Kliknij dwukrotnie, aby biec. Dobra. Spróbujmy iść. Idziemy. Pac, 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 pac. Bo zobaczcie, jak jacy jesteśmy thick. Albo jakby ktoś to inny nazwał, że mamy niezły kuper. E, powiem wam, że jest to... Powiem tak. Możemy w tej grze gęgać. Także to jest już kompletne, yy, kompletna pięć gwiazdek dla mnie. Przytrzymaj kontrol, aby pochylić się do przodu. Dobra. W takim razie idziemy do przodu. Musimy przejść pod kłodą. I co dalej? Naciśnij yy, prawym, aby użyć dzioba. Naciskam prawym, nic się nie dzieje. O, a dobra, tutaj nam się udało. Możemy zadzwonić dzwonkiem. Idziemy dalej. Pochyl się, aby podnieść rzeczy z ziemi. Przytrzymaj kontrol, aby, a następnie naciśnij yy, prawym. <gasps> Mamy piłkę! Zobaczcie! O mój Boże, jesteśmy psem czy gęsią, nikt tego nie wie, dobra. I co teraz mamy z tym zrobić? Możemy ją wyrzucić? I możemy ją... Ale mam szyję taką yy, długa. I możemy ją dalej... Dobra, idziesz ze mną, pani piłko. Znaczy, może w sumie pani piłko. Nie znam twojej płci, ale możesz być dla mnie jakąkolwiek. Yy, odłóżmy... Czekajcie, co tutaj musimy zrobić? Może odłóżmy naszą panią piłkę. Mamy to... Okej. I co teraz? Tak? E, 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 dobra. Otworzyliśmy to, zobaczcie. E, ale nie do końca to się otworzy. Nieważne, otworzyło się. E, weźmy to. A, pani piłko? Pani piłko, pani piłko nie zostaje, nie, pani mnie zostawia. Weźmy ją. Mamy ją? Dobra. Idziemy z naszym nowym przyjacielem albo przyjaciółką. W sumie przyspieszmy tempa. Przytrzymaj X, aby zatrzepotać skrzydłami. <gasps> Piękne. Piękne. Po prostu idealne. Trochę, trochę ten kuper wygląda jak kuper czokoleta, ale nie mówcie mu. Tak jak wam mówiłam, witam was w nienazwanej gęsiej grze. A czy możemy tutaj? O, zobaczcie, jakim jesteśmy pięknymi kreaturami, pięknymi jesteśmy stworzeniami. O, możemy robić ósemki, kręcić się wokoło kamienia, ale wyjdźmy na razie stąd razem z panem Piłką albo panią Piłką. Tutaj widzę, że jest jakiś kocyk.
Czy możemy na nim usiąść? Może tutaj zostawimy na razie pan, panią piłkę. Niech pani tutaj siedzi. Miłego pikniku, proszę panią. E, nie, nie proszę. O, o, o. Proszę nie wychodzić z pikniku, kiedy panią proszę, aby pani na nim była. Tutaj mamy jakąś e, tą fontannę na wodę. Czy możemy coś tutaj z tego wziąć? Nie, nie możemy. Już myślałam, że uda nam się pokosić trawę, ale to jest chyba zbyt niebezpieczne dla, dla gęsi. Naciśnij tab, aby wyświetlić listę zadań i elementy sterowania. Zadania. Dostać się do ogrodu. Spraw, aby ogrodnik smógł. Ukradnij klucze ogrodnika. Spraw, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. Grabie w stawie. Zrób sobie piknik. E, przynieś i połóż na koc piknikowy kanapkę, jabłko, dynię, marchewkę, dżem, termos, radio, koszyk. Okej, w takim razie mamy już nasze zadania. Co tutaj jest? E, elementy sterowania. Okej. Dobra, ale na początku powinniśmy się dostać do ogrodu. Nie możemy tutaj po prostu wejść. Nie. Więc może weźmy radio. Albo tak może też być. To zostawmy, ja chcę radio. O, nie, chcę, chcę radio. Czekajcie, cały czas naciskam y, klawisze zamiast myszki. Y, to, to może też. O, zostawmy to tutaj. Ale ja wciąż chcę radio. Proszę, o, mamy radio! Jesteśmy, jesteśmy tą, y, gę, gęsim, gęsim głośnikiem. Przytrzymaj S, aby powiększyć y, i kółko, aby pomniejszyć. Naciskam S i powiększymy. Zobaczcie, to jesteśmy my. Kaszka radio! Yeah! O, o, y, dzień dobry. To ja tylko, ja tylko ja, Kaczka Radio. Jestem y, umilaczem codzienno. Zostaw mnie! Co chcesz ode mnie? Ale już mamy pierwsze zadanie, dostaliśmy się do ogrodu. Co? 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 Jestem tylko zwykłą gęsią. Może jestem gęsią z, z głośnikiem, ale to jest normalna gęś, to jest po prostu rodzaj gęsi. Słuchajcie, tutaj widzę marchewkę, więc weźmy tą marchewkę, bo musimy ją... Biegnij, moja droga! Musimy ją wziąć na piknik, prawda? Pamiętacie, ostatnie zadanie. Jak ona biegnie, to nie ma nad nią trochę kontroli. Trochę jak Naruto. Dobra, zostawmy to tutaj. Mamy marchewkę. Tutaj mamy te również jabłko. Weźmy to. Chodź, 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 chodź. Ale ona uroczo chodzi tak. W sumie, no jak kaczka. Ja uwielbiam kaczki. Kaczki są super. Tylko pamiętajcie, żeby nie dawać kaczkom y, chleba, bo one nie lubią chleba. Lepiej im dać, znaczy lubią chleb, ale jest dla nich y, niezdrowy, także lepiej im dać jakieś, jakąś trawę na przykład. Bo chyba gdzieś czytałam, że y, chleb y, po prostu im wchodzi tutaj do tej, do tej szyi i potem jest im trudniej jeść. Ale jak ktoś się bardziej na tym zna, to można napisać w komentarzu. Wzięliśmy już kanapki, nasz niesamowity piknik. I czy musimy jeszcze wziąć koc? Boże, koc, yy, koszyk? Weźmiemy koszyk. No chodź! Ja, jak ten, jak chąkamy i mamy koszyk w ustach, nie jestem, znaczy, przepraszam, w dziobie, tego nie jestem do końca pewna. Zobaczcie, jak piękny piknik. Co jeszcze mamy tutaj na piknik? Dynię jeszcze mamy. Okej, czyli weź, spróbujmy dynię. Wiem, może powinnam bardziej zająć się panem ogrodnikiem, którego powinniśmy jakoś nazwać, ale wiecie co, mi się bardziej podoba pomysł na razie pikniku. Chociaż, o, podejdźmy. Nie ma mnie. E, ja jestem tylko jednym z wielu kwiatów, które pan widział. Wcale tutaj nie jestem. Jestem tylko siłą natury. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. E, spróbujmy, co tu robi. Dżem! O! Idziemy, idziemy, idziemy szyb... Jabłko chyba mamy, słuchajcie, więc nawet nie ma, nie było sensu tylko brać. Zosta- Poczekajmy, aż on sobie pójdzie stąd. O, tak, tak, weź sobie to pudełko. Na pewno ci jest bardzo potrzebne, prawda? Bo ja tam widzę dżem i termos. A ja, mi by się przydało herbata. No, dobra. No i jabłko weź sobie, okej. W sumie wiecie co, teraz tak jak myślę, powinniśmy to jabłko jakoś wyrzucić jak najdalej możemy i wtedy wrócić po dżem, to może wtedy nam się uda. Nie, to nie ja. On będzie brał konewkę. Czy to są dzwony u mnie, czy u was? Raczej w grze, bo o dwudziestej pierwszej dzwonów tutaj nie ma. A to nagrywam o dwudziestej pierwszej. O, biegnij! A nie wiesz, gdzie to jest teraz? A mnie tu nie ma. Gdzie był twój dżem? Nie wiesz. Idź sobie. Weźmy ten dżem. Mamy dżem. Jesteśmy potworem ukrytym w zaroślach. Nic nas nie pokona. Delikatnie. Słuchajcie, teraz cicho. Jak ktoś się odezwie w komentarzach, to zawalimy misję. Jak... Tylko cicho. Jak ktoś się poruszy, to nas ogrodnik zauważy. Możemy w sumie nagrać, nazwać ogrodnika Tadeusz. Albo... Może, może to jest yy, niemiłe dla wszystkich Tadeuszy, ale widzicie, jaki on jest pracujący. On wcale nie jest landschaftski. Dobra. Już się... Mamy to. I co jeszcze musimy zrobić naszego pikniku? Dynię, termos oraz radio. To radio możemy wziąć y, to, które było przed, y, przed ogrodem. Prawda? To było ra- Nie, on go zabrał. O, czyli musimy y, to wszystko... Y, to nie byłam ja. Ej, on się na nas popatrzył jak taki... Wiem, co zrobiłeś. To nie ja byłam. Ja po prostu... Y, ja jestem y, tą. Ja jestem kwiatem. Ja jestem trawą. Ja jestem gęsią. Czy on tutaj gdzieś jest? Eee, Ja jestem trawą. Mnie tu nie ma. Idź, podlewaj swoje kwiatki. Dokładnie. O, jakie ładne... E, czekajcie, to wyglądają bratki. Jakie ładne bratki. Kurczę, jest za blisko, żebyśmy się... Ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mieliśmy, prawda, zdobyć klucze. Szybko! Gęsio! Mogłaś wziąć od niego klucze. On tutaj był obok nas. I mogliśmy je wciągnąć. Gdzie on, gdzie on teraz pójdzie? E. To nie my. Ja nic nie chciałam tutaj zrobić. To nic nie chciałam tutaj zrobić. Ja jestem tylko kwiatą. Zdzisław Tadeusz, co będziesz robił? To nie ja. Hej! Siemka! Hello! To ja! Cześć! Hank! Hank! To jest nasz, to jest nasz moment. To jest nasz czas! To jest... Nie chcę tego. Chcę termos! To jest nasz czas! Nie znam tej muzyki. Wymyśliłam tę piosenkę teraz. W sumie fałszuję, ale mamy termos. Mamy termos. Jesteśmy najlepszą gęsią ever. Słuchajcie, tak nam to szybko idzie. Jeszcze musimy tylko wziąć dynię i radio, ale boję się, że radio będzie hałasować i to będziemy musieli pościg yy, ustosunkować, ale nie martwcie się. Jeszcze musimy tylko wziąć dynię. Tylko cicho. Znaczy, możecie skomentować teraz, ale tylko przez te trzy minuty, kiedy nie będziemy brać dyni. Teraz szybko. Szybko. Ale ta dynia jest ciężka, jest trochę większa od nas. Dobra. Dajemy radę. Ej, zobacz, nawet to nie, nie ogarnął. Jesteśmy najlepszą gęsią ever. Honk, honk. O! I zostało nam jeszcze radio w takim razie. Także pójdźmy po radio. Delikatnie. Musimy podejść. Czekajcie, nie wiem do końca, jak się biega. Naciskam... A, dobra, naciskam podwójnie. Nie wiem, gdzie jest Zdzisław. Tadeusz. Um... Jolo? Jolo! O kurde! O nie, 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 nie! Nie! On nie może wyjść za ogród, prawda? Nie, nie może. Mamy to! Słuchajcie, zrobiliśmy zadanie, prawda? <gasps> Zrobiliśmy sobie piknik! O mój Boże, to jest najlepszy piknik ever. Zostaw! O, to teraz możemy iść i zrobić rzeczy inne. Idziemy do, do tego, do ogrodu. On teraz będzie siedział w radiu, ale my już mamy ogarnięte tą, tę misję. Czekajcie, co mieliśmy zrobić jeszcze w tym? Yy, spraw, aby ogrodnik zmógł ukradł klucze. Yy, grabie w stawie. Chyba możemy zrobić grabie w stawie. Zobaczymy, czy nam się uda. Chyba że grabie są za duże, aby je wciągnąć tutaj do... Weź się. O! Musimy się z nimi ukryć, żeby nas nie zauważył. Szybko! Szybko! To nie ja!
Dobra. Teraz szybko. Grabie w stawie. To jest... Nie zauważy nas. Ej, mi się wydaje, że my chyba jesteśmy urodzeni do tej gry. Byliśmy urodzeni, aby być kaczką. Dobra. Czy nam się uda? Czy nam się uda? Grabie w stawie! Ej! Wiecie co? Ja nie chcę wam nic mówić. Nie, że ja byłam urodzoną kaczką, ale wy to chyba jesteście urodzonymi cichymi komentatorami, bo nikt się na razie nie odzywa. Wszyscy tutaj są. Także dzięki wam, dzięki wam robię tę misję. Spraw, aby ogrodnik zmógł. Tylko ciekawe jak. Tutaj coś się... Widzę, że szlauf jest. Honk, honk. Przepraszam, szlauf. I powinniśmy... To tylko ja, jestem tylko gęsią. Powinniśmy może... On pójdzie dynię. O, dynia tutaj jest, prawda? Co za dziwna dynia. Może będzie spróbował ją e, wziąć. A my teraz szybko otworzymy... Otwórz! Jej! Ej, ale... Mam chyba najlepszych, naj, naj, chyba najlepszych elfów na świecie. Dobra, uciekamy, to nie byliśmy my. Co, to, to, to złego to nie ja. Co teraz musimy zrobić? Ukradnąć klucze ogrodnika. Wiecie, mam do tego pomysł, aby włożyć coś do tych zarośli i kiedy on do nas podejdzie, to szybko hapsniemy mu rzeczy. Weźmy może buta. O. Tak tutaj zostawmy, żeby go widział. I weźmy tego również. O! Dobra, to jest nasza chwila, to jest nasz moment. O, widzicie? Kurczę, to nie był nasz moment. Bo on sobie poszedł za szybko. I co teraz? No, postawisz tego buta. I idź sobie teraz. Teraz weźmiesz termos. Ale nie masz termosa. Termos jest na moim pikniku, mój drogi. To nie ja. To nie byłam ja. A może to jednak byłam ja? Nikt się tego nie dowie. Dobra, bierzemy tego buta. Żebyśmy tylko mieli dostęp do jego kluczy, jak on przyjdzie. Zostaw to. I przyjdź tutaj. I teraz czekamy. Czekamy w ciszy. Tylko nie wiem, czy on nadejdzie. Halo? E, Hong Kong. Tu jest pana but. To jest pana but. Halo? Panie Zdzisławie, to... Pa, proszę pana. Czemu, czemu, czemu on nie idzie? Nie chcę wychodzić, bo to jest nasz idealny... Hong Kong? Proszę pana. Aaa! To nie ja. To nie byłam ja. Wcale nie krzyknęłam w mikrofon. To jest nasz moment. To jest nasz moment, aby wziąć jego klucze.
On teraz się szybko obróci. Aj, zobaczcie, dobra. Wiem, gdzie popełniliśmy dwa błędy. Po pierwsze popełniliśmy błąd, że but był w miejscu, gdzie nie mogliśmy dojść do kluczy. Więc musimy od początku znowu zacząć. Albo, ale może teraz spróbujemy coś innego. Spraw, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. Czyli co, powinniśmy ten kapelusz przeciwsłoneczny wziąć? Po prostu go... A... Ale jesteśmy za małe! A gdybyśmy tak... E, e, chcę, chcę, chcę doniczkę. Chcę na niej stanąć. Czy nie mogę doniczki wziąć? Ej, nie mogę doniczki wziąć, albo nie pozwala mi się wziąć. E, nie mogę też tego. Nie wiem, ja nie wiem, jak zrobić ten, ten przeciwsłoneczny. I teraz zobaczymy, czy on go znajdzie. Raczej chyba go nie znajdzie, prawda? Bo mamy tylko dwa te, dwa y, cele do zrobienia. Który ten już wiem, jak zrobić, ale z tym przeciwsłonecznym to będę się główkować prawdopodobnie. Honk, honk! To jest pana but! To ja. To ja zrobiłam. Znaczy, to nieprawda, ale może. Wygląda, jakby coś się bała. Dobra, nieważne. Ej, chyba mamy klucze jego. Znaczy, prawie chyba mi się udało. Chyba mi się udało. Zobaczcie, że on teraz ich szuka. Nie. Nie znajdzie ich, prawda? Nie ma tutaj, on nie potrafi... Ale ma buta. Zobaczcie, mamy klucze. Znaczy, nie mamy. To są nasze klucze? Nie, to jest nasz... Ten. Ale gdzieś mieliśmy tutaj klucze. Nie mogę na nie nacisnąć. Proszę. Udało nam się. Mamy klucze! Czyli teraz została nam tylko jedna misja. Nowa, nowa pozycja? Czekajcie, musimy się schować, żeby to zobaczyć. Sprawa, aby ogrodnik uderzył się młotkiem w ciuk. Ojoj, to będzie trudne. Poza tym nie wiem jeszcze, jak sprawić, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. Zostawmy te klucze tutaj. To nie, to nie, to nie mnie nie ma. A ty nie potrafisz szukać w tych. W... To nie ja. To nie ja. Tu nie ma twoich kluczy. Zdzisek. Zdzisek? Zdzisek Tadeusz. Zdzi... Zdzicho. Nie wiem, jak on, jakby się, jak to mogłoby się stać. I nie wiem też, jakby mógł założyć y, ten, ten przeciwsłoneczny. Musielibyśmy chyba mu zabrać ten kapelusz, który teraz ma. Prawda? Sama nie wiem. Y, aby szybko się obracać, musisz przestać biec. Okej, dobra, dzięki, Gro. Czy powinniśmy jakoś wejść tędy? Nie, ale wydaje mi się, że powinniśmy wziąć może... Hmm. Zobaczcie! On, on ma... O nie! To zostaw. Ale weźmy to. On ma znak, że nie można tutaj gęsi wprowadzać. A my przecież nic nie robimy złego, prawda? O! Zostaw to.
Nie! Nie, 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 nie! To jest, to był mój idealny plan! Mendo przebrzydła! Oddaj mi to ten! Prawie mi się udało! Zaraz się za... Eee! To nie ja. Zostaw mnie. Zostaw mnie! To są moje prawa gęsi! Odczep się! Co teraz zrobisz? Co? Dobra, już idę sobie. To jest młotek, więc może tym... Czekajcie, a jak gdybyśmy rozwalili ten znak? O. A gdybyśmy właśnie rozwalili ten znak, żeby on go ruszył i uderzył się... Honk, honk! Chodź, stary, spróbuj ten głupi swój znak pokazać. I co? I teraz... I teraz użyję tego młotka i walnie się w kciuk, prawda? Prawda? Pach! I w kciuk. Jak to? Nie uderzył się w kciuk? Jak mam to zrobić, żeby się uderzył w kciuk? Czy powinnam jakoś mu zabrać tego, ten, ten? Bo zobaczcie, nie mogę przejść do kolejnego tego. Czyli muszę to jakoś... Spróbujmy to wywalić. I teraz weźmy to. Zo- może on po prostu używa tego y, młotka i dzięki temu się... To mój, to jest moje, to jest moje, to jest moje. Siedzimy tutaj cicho. Siedzimy tutaj cicho, nie masz tego. Więc weź coś takiego, żebyś się walnął w, yy, w palec, jeżeli nie potrafisz używać niczego innego niż młotka. Prawda? Prawda? Czy myślę dobrze? Czy myślę dobrze jako gęś? Wywalmy to. I weźmy... Nie. O. Nie zauważy nas, prawda? Eee, nie wiem, jak zrobić to z tym kapeluszem. Nie mam zielonego pojęcia. I znalazł młotek. Dobra, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, jak zrobić to z tym kapeluszem oraz z tym młotkiem. Jak chcecie mi powiedzieć w komentarzach, jak to zrobić, to koniecznie mi powiedzcie. Bo w sumie mogłabym zobaczyć to na YouTubie, ale może jakbyście chcieli tą serię, żeby był kolejny odcinek, to mi powiecie. I do zobaczenia do kolejnego. Pamiętajcie o lajkach, jeżeli jesteś gęsią, jeżeli nie jesteś gęsią, to jesteś hejtem gęsi. I do zobaczenia do kolejnego. Dzięki za oglądanie. Cześć!